To, drodzy wierni, pierwsza niedziela Adwentu jest rozpoczęciem roku liturgicznego, a więc tego roku, który jest ważniejszy niż rok świecki, niż jakikolwiek kalendarz, niż jakiekolwiek wydarzenie, bo jest początkiem roku, w którym obchodzimy po kolei wszystkie tajemnice naszego zbawienia. I Adwent rozpoczyna się tą niedzielą właśnie dlatego, że cały Adwent zaczyna rok liturgiczny, ponieważ jest przygotowaniem na przyjście Chrystusa. Możemy poczuć się w tym świętym okresie oczekiwania, tak jak wszyscy sprawiedliwi Starego Testamentu, którzy oczekiwali Chrystusa, którzy byli już bardzo, bardzo blisko, a jednak Chrystus ciągle nie był wśród nich, nie przyszedł jeszcze. Cały Stary Testament od upadku Adama i Ewy był tęsknotą, wytęsknieniem za Zbawicielem, za ratunkiem z grzechu i z tej podłej sytuacji, w jakiej się cała ludzkość znalazła. I wiele tysięcy lat musieli ludzie czekać na obiecanego Zbawiciela, wiele tysięcy lat i wreszcie na sam koniec zaczął się zbliżać ten okres, jakim jest przyjście Chrystusa. I ci święci Starego Testamentu jeszcze, którzy byli prawdziwie sprawiedliwi, którzy byli prawdziwie Izraelitami, którzy prawdziwie słuchali Słowa Boże, oni wyczekiwali Chrystusa i byli takim komitetem powitalnym, który miał przywitać Chrystusa Zbawcę w sposób godny. Wiemy, że było ich bardzo niewielu, garstka. Jest to tajemnica nieprawości, że cały lud wybrany niegdyś na przyjście, żeby przygotować przyjście Chrystusa, odpadł i nie uwierzył w Chrystusa Zbawiciela. Ale byli tacy święci, którzy Go oczekiwali, jak święty Jan, jak święta Elżbieta, jak święty Joachim, święty Symeon, święta Anna. I ta garstka wybranych przywitała godnie Zbawiciela, tak jak się to należy. Ale żeby <clears throat> przygotować się na to przyjście Zbawiciela, przede wszystkim trzeba tak wtedy, jak i teraz, było się wyciszyć, oddalić się od próżnych rozmów światowych i od tej światowej mądrości. Dlaczego prawie cały lud żydowski nie poszedł za Chrystusem? Dlatego, że dali się powodować, dali się nauczać fałszywym prorokom, ludziom, którzy już nie mieli wiary w sercu, którzy przerobili swoją religię na religię, w której liczyło się ziemskie panowanie, ziemskie bogactwo, uciechy, w którym lud żydowski miał być narodem panującym nad innymi narodami. I to niebezpieczeństwo zawsze istnieje, że będziemy traktować religię jako Jako coś, co ma zapewnić nam ziemskie powodzenie, ziemską, czysto ziemską radość i wszystkie frukta, które dają rzeczy materialne. Musimy, tak jak owi święci, <clears throat> nie dać się zwieść tym fałszywym naukom o Chrystusie, temu fałszywemu nauczaniu ówczesnych Żydów, którzy zrobili z religii nadprzyrodzonej, pochodzącej z nieba objawionej, religię naturalistyczną, która jest fałszywą religią, która jest utworzona przez samych ludzi, którzy nie chcą już więcej służyć Bogu, a chcą służyć sami sobie. Dokładnie tak jak uczynił to szatan, jak uczynił to diabeł, który nie chciał już służyć Panu Boga, który sam uznał się za Boga, za Pana. To jest bardzo trudne i też przed nami stoi to zadanie. My także musimy się wyciszyć, oddalić od tego świata, który głosi każde dobro, tylko nie Chrystusa, który głosi zbawienie we wszystkim, tylko nie Chrystusie. Święty apostoł wylicza te wszystkie rzeczy, którym oddaje się świat, którym oddawał się wtedy i oddaje się dzisiaj jeszcze bardziej, po stokroć bardziej, a więc ta rozpusta, pijaństwo, pycha, te wszystkie straszne rzeczy, dla których człowiek zdaje się żyć i dla których rezygnuje z rzeczy trwałych. A dlaczego powinniśmy zrezygnować z tych ziemskich uciech? No dlatego, że jakkolwiek jest to trudne, to jest to opłacalne, bo wszystkie te rzeczy ziemskie, uciechy są rzeczami, które są przemijające. Nawet niebo i ziemia przeminą, jak mówi Pan Jezus w Ewangelii Świętego Łukasza. Nawet niebo i ziemia to coś, co nam wydaje się zupełnie niewyobrażalne. Wydaje nam się, że to co jak co, ale ciała niebieskie będą istnieć zawsze i nigdy nie przestaną istnieć. Tymczasem te potężne materie, one wszystkie mają swój kres. One zostały stworzone po to, ażeby służyły ludziom, żeby były miejscem, w którym człowiek ma zdarzyć się historia zbawienia, w której człowiek ma się zbawić. I te wszystkie rzeczy przeminą, a słowa Pańskie nie przeminą. To jest ogromna dla nas pociecha w tych czasach, gdy wszystko upada, gdy nie ma takiej świętości, której by współczesny świat nie splugawił, gdy nie ma takiej prawdy wiary, której heretycy, którzy opanowali Watykan, by nie znieważyli, nie podważyli, nie zrelatywizowali. Gdy nie ma już nic trwałego, gdy rozpadają się wszystkie możliwe instytucje, gdy tak trwała instytucja, jak instytucja rodziny jest atakowana ze wszystkich stron i upada coraz bardziej, jest coraz bardziej spotwarzana, w tej sytuacji rozpadu wszystkiego, co dobre, co piękne, czy to w sposób nadprzyrodzony, czy chociaż w sposób naturalny, mamy tę pewność, że słowa Pańskie nie przeminą i cokolwiek by się nie stało, jakkolwiek by świat jeszcze bardziej nie upadł, a będzie prawdopodobnie upadał, bo ludzie się nie nawracają, bo nie chcą pokutować, nie chcą zadośćuczynić majestatowi Bożemu za zbrodnie ludzkości. Dlatego wiemy, że możemy być pewni, że ten upadek będzie ciągle postępował jako kara dla ludzkości za jej grzechy, za bunt, za sprzeciwienie się świętemu Kościołowi, jego nauczań, za zapomnienie o świętych sakramentach, za brak szacunku wobec Najświętszego Sakramentu, szczególnie za brak należytej modlitwy i dobrego chrześcijańskiego życia. Za to wszystko będziemy ukarani. Ale słowa Pańskie nie przeminą. I kto wytrwa w wierności tym słowom, będzie zbawiony, kto nie wytrwa w tej wierności, będzie potępiony. Ten święty okres Adwentu rozpoczynamy z kościołem stacyjnym w Rzymie zawsze był, <clears throat> w którym papieże odprawiali msze święte ku czci na pierwszą niedzielę Adwentu, była Bazylika Matki Bożej Większej, Santa Maria Maggiore. A więc z Matką Bożą, pokazuje nam Kościół Święty, że z nikim innym jak z Matką Bożą musimy oczekiwać na przyjście Chrystusa. Ona przyjęła Słowo Boże do swojego łona, do swojego serca i w tym łonie utworzy się Bóg człowiek. Przyjął człowieczeństwo, przyjął duszę ludzką i w jej łonie stał się Bóg człowiekiem. Dlatego musimy razem z nią przeżyć ten święty okres, razem z nią musimy prosić o wszystkie łaski, które są nam potrzebne, żebyśmy dobrze Pana Jezusa przyjęli. Pamiętajmy, że On jest Zbawicielem, jest też naszym Królem, który ma całkowite prawo do nas i ma też prawo do tego, żebyśmy się dobrze przygotowali na przyjście tak wspaniałego Króla. Gdyby przyjechał do nas wielki tego świata, jakiś znaczący polityk, jakiś bogaty biznesmen, to na pewno chcielibyśmy zrobić wszystko, żeby go godnie przyjąć. A gdy przychodzi sam Zbawiciel świata, jego Stwórca, nie zawsze potrafimy godnie się przygotować, nie zawsze potrafimy się zastanowić, jak wielka łaska, jak wielki honor jest to dla nas, że Pan Jezus chce do nas przyjść, że chce zamieszkać w naszym sercu jak na tronie. Druga modlitwa z dzisiejszej mszy świętej to jest modlitwa właśnie o Matce Bożej, ku czci Matki Bożej, dlatego że cały ten święty Adwent będziemy przeżywać z Matką Bożą. A trzecia modlitwa jest o Kościele Świętym przeciwko jego prześladowcom. W tym świętym okresie nie zapomina Kościół, nie zapominajmy, żeby modlić się za Kościół, który jest atakowany ze wszech stron przez praktycznie wszystkie możliwe siły światowe, przez <clears throat> masonerię, żydostwo, przez różnych heretyków, czy w końcu przez niedowiarków, którzy nie chcą wierzyć, że Chrystus i tylko On jest Zbawicielem, również przez muzułmanów i i pogan. I w tym czasie potrzebna jest ta modlitwa za Kościół Święty, za to, żeby jego członkowie nie upadli, żeby wytrwali w wierze aż do końca, żeby ten święty Kościół zatriumfował na samym końcu, żebyśmy my byli jego członkami, gdy przyjdzie Chrystus, żebyśmy my nie zwątpili aż do końca, że ten Kościół katolicki, który jest tak sponiewierany, jest jedynym źródłem zbawienia, jest jedyną instytucją o nadprzyrodzonym charakterze. Każda inna religia, tak zwana religia, jest dziełem człowieka. Wyrosła z podszeptu szatańskiego, z pychy ludzkiej, z głupoty, z zaciemnienia umysłu. Tylko i wyłącznie nasza religia święta rzymskokatolicka jest prawdziwa i tylko ona może dać nam zbawienie. Głośmy za tę jej chwałę, nie wstydźmy się jej przed innymi i roztropnie oczywiście, ale głośmy wszystkie prawdy wiary, wiarę świętą nieumniejszoną, nie pomniejszoną o te elementy, które się nie podobają naszym bliźnim, naszym prześladowcom. Postarajmy się zatem być misjonarzami, jak chociażby był święty Franciszek Ksawery, jak święty Andrzej Apostoł, który będąc <clears throat> prostym rybakiem odpowiedział na wezwanie Chrystusa i poszedł w dalekie krainy, których nie znał, do ludów, których nie znał, do ludów, które mówiły językami, których nie znał, a wszystko to po to, żeby głosić Chrystusa ukrzyżowanego. Jego nagrodą było to, że poniósł śmierć taką jak Chrystus. I my musimy się o to modlić, żebyśmy umarli tak jak chce Chrystus. Ukrzyżowanie jest wielką łaską, męczeństwo jest wielką łaską, ale to małe męczeństwo w naszym życiu jest też łaską, którą możemy wyprosić, o które powinniśmy prosić, żeby mieć tego ducha męczeństwa w wykonywaniu codziennych obowiązków, ducha męczeństwa w znoszeniu naszych bliźnich, ducha męczeństwa polegającego na tym, że żyjemy prawie samotni w świecie, który jest całkowicie zaprzedany złemu. Nie dajmy się temu złemu i zachowujmy święty płomień wiary w naszych sercach i łaskę uświęcającą w naszych duszach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <clears throat> Niepokalane serce Maryi.